Internecie, jak hejtujemy w internecie?
Nasyłamy innych na tą osobę.
Czyli troli nasyłamy. Albo troli, albo innych. Co jeszcze?
Wysyłamy zdjęcia na komentarzach na TikToku.
Okej, to mamy zdjęcia. Koło zdjęć jest bardzo blisko.
Disowanie?
Dawajcie. No literkę dawajcie.
Dręczenie? A!
Okej, co można robić przez internet? Komentować. Bardzo brzydko piszę.
Tak samo poprzez komentarze, jakieś dopowiadanie i tak dalej.
Czyli komentowanie. Ale jakie komentowanie? Komentowanie na wprost kogoś do twarzy? Twarz? Obgadywanie. Obgadywanie. Ale uwaga, bardzo często i sobie z tego sprawy nie zdajemy. Jesteśmy w grupie, w klasie i kogoś wykluczamy. Okej, bo jest mapa za nowa. Żaden szanujący się historyk nie będzie korzystał z nowej, świeżej mapy. Zawsze ta mapa musi być podarta do mięsa i tak dalej, nie? Zawsze muszą być stare. To jest geografia, no albo wychowawcza, nie? Okej. Jak myślicie, co lubi jeść?
Arbuza.
Kto powiedział jedzenie? Brawo, piątka. A no niektórzy światło jedzą.